Magdo, Piotrze, jesteśmy po pierwszym odcinku 16. edycji. Jak czujesz się, Magdo, kiedy wkraczałaś na ten parkiet, bo wiem, że stres był.
Teraz już dobrze. Teraz już nie pamiętam. <laughs> Teraz już jest świetnie. I tego się trzymajmy.
Piotr?
Dla mnie były super emocje. Magda jakby też dała z siebie wszystko. Myślę, że nasz taniec był fajny, taki optymistyczny. To była taka nasza wizytówka, jak nasza para rzeczywiście wygląda też poza tym parkietem na salach treningowych. To właśnie, drodzy Państwo, wygląda tak jak dziś na parkiecie.
Szaleństwo, po prostu uśmiech, energia, to calimy.
<laughs> Jest szaleństwo.
Piotrze, jaką jest uczennicą Magda?
Świetną, tak? Dlatego przede wszystkim, że chce trenować i jej się chce. I to jest jakby taki klucz moim zdaniem przy tym programie, ale również przy nauce wszelkich nowych rzeczy. Ja już bardzo wiele lat, wiele lat już uczę, już mi się język plącze, jest późna godzina. I przede wszystkim jedna sprawa to może jest talent, tak? Ale drugie 50% to jest chęć, praca i determinacja. I tego nie mogę po prostu Magdzie odmówić i to jest super, bo tylko w ten sposób można ten talent wydobyć z siebie i te umiejętności pogłębiać. Magda się uczy od miesiąca, nic wcześniej się nie uczyła, także naprawdę wydaje mi się, że to, co dzisiaj pokazała, no to nie każdy po miesiącu by coś takiego przedstawił. To jest naprawdę super i to jest jakby jej zasługa.
Ale trzeba trafić na dobrego partnera.
No właśnie, Magda, jakim nauczycielem jest Piotr?
Najlepszym. <laughs> Najlepszym, wyrozumiałym, przede wszystkim, wiesz, cieszy mnie to, że nie mam osoby, która jakby jest taka już, teraz, musisz, wiesz, popraw to, wiesz, nie, wstawaj, wstawaj, wiesz, tak.
Daję ci przestrzeń taką.
My po prostu chcemy tym programem też się bawić. On mi na to pozwala, żebym ja też przede wszystkim czerpała z tego przyjemność, bo tak jak Piotr często mi mówi, że ten program jest dla nas. Nie dajmy sobie odmówić tego, co w tym programie jest najpiękniejsze, czyli tej radości, z tego, co się dzieje dookoła, z tego, że poznajemy fantastycznych ludzi, z tego, że możemy w ogóle ze sobą przebywać. To jest cudowne. I my nie chcemy dać sobie tego zabrać i nie damy sobie tego zabrać. Na pewno.
Od 16 roku życia stawiasz na siebie i musisz zmierzać się z codziennością.
Dokładnie, o to.
Czy taniec z gwiazdami jest nowym etapem w twoim życiu?
Na pewno. To jest moja wisienka na torcie. Na torcie, który budowałam przez wiele lat. Za co jestem wdzięczna przede wszystkim mojej publiczności, która tak bardzo mnie wspiera, która jest ze mną na dobre i na złe. I myślę, że teraz ja troszeczkę im dam tutaj na tym parkiecie takiej dobrej energii, cudownej. Postaram się jak najdłużej tutaj wytrwać i cieszyć ich. Przede wszystkim cieszyć ich swoją osobowością, tym i wynagrodzić im to, co oni mi dali przez tyle lat.
No widać było to ogromne wsparcie, bo trybuna jedna na widowni to naprawdę para numer 9 to wy i tutaj głośno było, jak tylko usłyszeli para numer 9, to naprawdę studio wrzało.
Najwidoczniej podobał im się nasz występ, no kochani, co tu poradzić.
Dziękujemy, dziękujemy. To było magiczne i naprawdę nie spodziewaliśmy się tego.
Dziękujemy bardzo za wsparcie.
W ogóle nawet na próbach jeszcze była publiczność i takie piękne przyjęcie naszej pary. Dostaliśmy kwiaty, co było tak wzruszające, dla mnie motywujące mega. W ogóle wiecie, no czasami my jesteśmy nieświadomi chyba tego, jakie mamy szczęście w życiu. W sensie takim, że ja wiem, jakie mam szczęście w życiu, bo naprawdę robię to, co kocham. Mam wokół siebie ludzi, których naprawdę szanuję, kocham, uwielbiam i dziękuję za to. Gdzieś tam w górze ktoś nade mną czuwa. Ale czasami jest tak, że wiesz, w głowie jest coś takiego, że może nie jestem wystarczająca, może coś jeszcze za mało zrobiłam, może coś tam, wiesz, jeszcze trzeba dokręcić. I jak po prostu są takie sytuacje, gdzie czekają na ciebie ludzie, gdzie są tak wdzięczni, że w ogóle ciebie widzą, obdarowują cię swoją cudowną energią, to jest najpiękniejsze, co może być. Naprawdę, mówię, ta cała otoczka to jest tylko dodatek do tego, co my przeżywamy dzięki tym ludziom, którzy nas oglądają, którzy nas wspierają, którzy po prostu tutaj za nas tak trzymają zawzięcie kciuki i ja wiem, że dzięki nim będziemy naprawdę bardzo wysoko.
Kogo obawiasz się najbardziej przy ocenach? Jesteś sama jurorką w Disco Star, więc wiesz, jak to wygląda praca jurora. Teraz jesteś uczestnikiem, więc kogo tak obawiasz się najbardziej?
Nikogo. <laughs> Wszystkich kocham, wszystkich szanuję i dziękuję za każdą ocenę i wiem, jakie to jest trudne, dlatego tym bardziej szanuję i wiem, jak ciężko jest powiedzieć komuś, że na przykład zrobił coś nie tak, gdzie tutaj mam naprawdę do czynienia z profesjonalnymi osobami, które w tańcu pewnie zrobiły bardzo wiele wyczynów w życiu i w ogóle. Ja mam trochę inną, że tak powiem, zadanie jako jurorka. Zresztą zapraszam do Disco Star, bo kolejna edycja rusza. Ja szukam, wiesz, takiej perełki. Ja szukam czegoś, co po prostu mi zagra. Bo dla mnie nie musi ktoś śpiewać idealnie, ale jeżeli ma to coś, jeżeli ma ogień, to jest właśnie to. A tutaj jednak w tym tańcu liczy się bardzo dużo, liczą się te palce, właśnie ta rama czasami, ten środek, o którym dzisiaj ja usłyszałam, a Piotrek mi ciągle o tym mówi, a ja i tak to odpuszczam czasami, jak mi się przypomni, to bo to jest ciężkie, po prostu to jest nienaturalne. My tak po prostu nie funkcjonujemy, wiecie, w normalnym życiu i tego trzeba się, no nie da się tego w miesiąc nauczyć, chociaż będę się starała kolejnym razem po prostu poprawić.
No to prawda, no.
Magdo, jak to jest pogodzić codzienne życie, gdzie masz koncerty, a tu nagle wrzucasz do swojego kalendarza takie ogromne przedsięwzięcie?
No trzeba było koncertów odpuścić, także gram ich bardzo mało. Wczoraj co prawda grałam koncert, pozdrawiam osobę, który gram, bardzo fajny. No to był To była taka jedna moja zasada, że rzeczywiście ja muszę mieć przestrzeń na to, żeby trenować, żeby pozwolić sobie na odpuszczenie tych koncertów i trochę, wiesz, odpocząć od tego i cieszę się też, wiesz, bo z jednej strony może ludzie trochę zatęsknią za mną, ale ja przede wszystkim nabieram nowego doświadczenia, a ja lubię, jak coś się dzieje. Bardzo.
Później wykorzystasz to na scenie jeszcze bardziej.
Mam nadzieję, że będę tutaj, już uczę, już uczę. Już uczę powoli, jak kolana prosto i bioderka idą w ósemkę.
To także przestrzeń będziesz miała na tworzenie nowych utworów.
Też. Myślę, że to działa w dwie strony. Motywująco. Ja myślę, że jeżeli głowa też odpoczywa od tego, co robimy na co dzień, dla Piotrka na pewno też te wyzwanie, pomimo tego, że jest trenerem tanecznym, to jest zupełnie inne wyzwanie taneczne, bo my nie tylko tańczymy, my się poznajemy, my ze sobą rozmawiamy, jesteśmy trochę jak psycholodzy dla siebie w pewnym momencie.
No tak, i też jest to taki przyspieszony kurs, jakby, no normalnie to się tak nie odbywa, nauka tańca tak, nikt tyle godzin dziennie do mnie nie chodzi <laughs> zazwyczaj na zajęcia, więc jest to też inny sposób pracy, który dla mnie też jest nowy i też jest ciekawy po prostu.
Jaki taniec chcielibyście w kolejnym odcinku pokazać?
Znaczy, no, standard na pewno. Ja chcę po prostu wpaść w ramiona Piotra i dać się poprowadzić na to ramę.
Ta rama, ta słynna rama po prostu.
Ja chcę zrobić to ramę w końcu.
Czyli od jutra ćwiczymy ramę.
Tak, mam nadzieję, że tak.
No tak, teraz mieliśmy latynoamerykański, więc tak tam się zmieniamy, prawda? Więc na za tydzień będzie standardowy, więc myślę, że to będzie coś też taka nowa odsłona Magdy zupełnie, gdzie ona jest taka szalona i prawda? Tak jak w tym jive, tak, wszędzie pełno.
Wszędzie pełno.
A tu będzie cicho.
Tak jak w tym jive'ie, a tutaj jednak będziemy wymagać trochę takiego spokoju od siebie,
I stuprocentowe oddanie
I teraz
takiej koncentracji.
partnera.
jeszcze powiem coś. Ten szybki Bill to byłam ja, nie on. <laughs>
Tak się śmieliśmy, że musimy się w tej piosence zamienić rolami, że to tak naprawdę ja powinienem im mówić, nie mówić taki szybki Bill. No ale na potrzeby tej piosenki. Hello, musieliśmy to zmienić, no.
Ale tak ja zawsze robię jeden krok więcej.
Tak jak zaczęła dzisiaj jeden krok przede mną, ale się podłączyła później, więc za to jest mega szacun.
Tak, przede mną.
Więc ambitna uczennica jest.
Nie, naprawdę, jest super, no kochani, czego chcieć więcej, jest fajna zabawa, naprawdę.
Trzymamy za wszystkich kciuki, mamy cudowną ekipę, wspaniała zabawa na zapleczu, na treningach, wspieramy się, doceniamy się, pomagamy sobie, to jest piękne. Ja naprawdę mam szczęście, że gdziekolwiek się nie pojawiam w programie, czy w twojej twarzy, czy tak jak tutaj w Tańcu z Gwiazdami, mam naprawdę przyjemność poznać wspaniałych, wartościowych ludzi i to jest najpiękniejsze. Za to dziękuję.